Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj niedzielę i zapraszam Was na kolejną kromkę słowa. Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii, z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę? Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale już teraz go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Jezus mówi dzisiaj do Filipa: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Myślę, że każdy z nas już długo chodzi za Panem Jezusem. Wszyscy zostaliśmy ochrzczeni, przyjęliśmy Komunię Świętą, prawie wszyscy byliśmy bierzmowani, więc długo chodzimy za Jezusem. Myślę, że nawet dłużej niż sam Filip chodził za Jezusem. I Filip również chodził długo za Jezusem. A mimo to te pytania się pojawiają. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Jezus dzisiaj odpowiada: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Tam, dokąd idę, czyli do Ojca, jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce.
To miejsca, te miejsca są dla nas, dla każdego z nas. Jeżeli pójdziecie tą drogą, a to wyłącznie od was zależy, to otrzymacie mieszkania, które są dla was przygotowane. Apokryf Henocha przekazuje wizję, według której w niebie są dwa rodzaje domów. Domy, które są wspaniałe, piękne, yy, niesamowite, to domy dla dobrych ludzi. I domy, które są w kiepskiej jakości, yy, to domy dla złych ludzi. I to, czy yy, zamieszkasz w pięknym, wspaniałym domu, yy, zależy od twojej decyzji i od twojej wiary. Zależy od twoich działań, które dokonasz tutaj na ziemi. Ale jednocześnie jest druga strona. I jednocześnie Jezus przygotowuje nam miejsce tutaj, na ziemi. My to nazywamy powołaniem. Jakie jest moje miejsce tutaj, na tej ziemi, w odniesieniu do, do Chrystusa? Nie chodzi tutaj o to, jaki mam zawód, czy czym się zajmujemy w naszym życiu, ale jakie mamy, jakie mamy miejsce, kiedy odnosimy się do Chrystusa. Jakie mamy miejsce w Chrystusie? I to jest fundamentalne pytanie, podstawowe pytanie. Na, na tym jesteśmy oparci, na tym chcemy opierać nasze życie. I dzisiaj wraca do nas to pytanie, a jakie jest Twoje miejsce? Jakie jest Twoje powołanie, które przygotował Ci Jezus? Yy, jasne, że możesz powiedzieć tak jak Tomasz, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Nie znam tej drogi. Widzimy, że on po zmartwychwstaniu pogubił się trochę. I Jezus y, musi mu pomóc przywrócić to miejsce. Y, Pomaga odnaleźć, odnaleźć mu drogę. W Tomaszu nie ma oporu. On pragnie, żeby y, jedynym odniesieniem było oparcie na Chrystusie. I czego możemy nauczyć się od Tomasza dzisiaj? Myślę, że tego, by nie szukać po ludzku. By wyzbywać się ludzkiego myślenia, ludzkiej logiki, ale szukać tego, co jest oparte na Bogu. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, by przyszedł i pokazał mi i każdemu z was, jakie jest moje miejsce, w jaki sposób mógłbym się oprzeć na Bogu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.